Uwaga, moi bracia! Spójrzcie tylko na to przesłanie, które Archanioł Michał przekazał młodemu Carlosowi Perezowi z Kolumbii. Ta rewelacja nie tylko wyjaśnia wątpliwości, które wielu ma na temat trzech dni ciemności, ale także ostrzega nas o przyszłych wydarzeniach, które będą wymagały naszej pełnej uwagi i duchowego przygotowania. Zanim zaczniemy, jak zwykle, proszę, abyście w komentarzach poniżej podali swoje imiona lub imiona jakiegoś członka rodziny, który potrzebuje modlitwy. Umieszczamy wszystkie możliwe imiona w intencjach Różańca Świętego. Teraz przejdźmy do przesłania, które Archanioł Michał przekazał młodemu Carlosowi Perezowi i które zostało autoryzowane przez jego kierownika duchowego. Podczas modlitwy do Archanioła Michała, młody Carlos Perez usłyszał wewnętrzny głos, który przekazał mu następujące przesłanie. Pozostało tylko pięć lat, wkrótce nastąpi tylko chaos. Ludzie nie usłuchali naszej matki w Fatimie, nie rozprzestrzenili pobożności do jej niepokalanego serca, błędy kraju wschodu wciąż się rozprzestrzeniają. Światowi przywódcy już oddali się złemu. Wielkie katastrofy wstrząsną ziemią, nieznane plagi wyjdą z cienia, niszcząc całe populacje. Wielka tama upadnie, a jej wody zaleją wiele miast, powodując niewyobrażalne zniszczenia i straty. Ameryka Łacińska będzie zagrożona, ponieważ jeden z przywódców zawrze sojusze z wrogami Boga, przynosząc więcej bólu i spustoszenia. Nastąpi blackout, ale nie będą to prorokowane trzy dni ciemności. Będzie to chaos spowodowany przez samego człowieka. Chrońcie swoje domy, będzie nieład w ciemności. Wzywam do wzmocnienia swojej wiary, modlitwy intensywnie dzień i noc oraz ochrony swojego domu. Umieśćcie medalion Święta Benedykta za każdymi drzwiami waszej rezydencji. To, co nadchodzi, będzie próbą wiary sprawiedliwych i tylko prawdziwie pobożni znajdą schronienie pod skrzydłami Najwyższego. Pamiętajcie, że nawet w najciemniejszych godzinach światło nadziei nigdy nie gaśnie dla tych, którzy ufają Panu. Wznieście swoje serca w nieustannej modlitwie i utrzymujcie swoje dusze czyste przed oczami Boga. Żyjcie sakramentalnym życiem, często uczestniczcie w sakramentach, codziennie odmawiajcie Różaniec Święty. Te akty wiary są waszą ochroną i światłem, które rozprasza ciemność świata. Moi drodzy bracia, dla mnie to było jedno z najważniejszych przesłań, jakie Archanioł Michał przekazał.
Mówił wyraźnie i bezpośrednio o nadchodzącym wielkim blackoutie, ale ten blackout nie jest jak trzy dni ciemności, lecz coś spowodowanego przez samego człowieka. W swoim przesłaniu zwrócił się z prośbą do młodego Carlosa, ale ta prośba dotyczy nas wszystkich. Prosi, abyśmy żyli sakramentalnym życiem, co oznacza aktywne uczestnictwo w sakramentach Kościoła, takich jak Eucharystia i spowiedź, które pomagają nam być bliżej Boga i utrzymać naszą wiarę silną. Zachęca nas również do codziennego odmawiania Różańca Świętego i promowania pobożności do Niepokalanego Serca Maryi. Bez wątpienia jest to jedna z najważniejszych praktyk, które my katolicy powinniśmy przyjąć, nieustannie szerzyć pobożność do Niepokalanego Serca Maryi, zgodnie z zaleceniem naszej Matki w Fatimie. Te praktyki chronią nas i wzmacniają, zwłaszcza w czasach zamieszania i trudności. Dlatego proszę każdego z Was, abyście potraktowali to przesłanie poważnie. Wzmocnijmy naszą wiarę i nasze praktyki religijne, przygotowując się nie tylko na fizyczne wyzwania, takie jak blackouty i katastrofy naturalne, ale także na duchowe wyzwania, ponieważ nasza prawdziwa walka toczy się na poziomie duchowym. Módlmy się, święty Michale Archaniele, broń nas w walce, bądź naszym schronieniem przeciwko niegodziwościom i zasadzkom diabła, niech Bóg mu rozkaże, pokornie o to prosimy, a Ty, Książę Wojska Niebieskiego, mocą Bożą strąć do piekła szatana i wszystkie złe duchy, które krążą po świecie, szukając zguby dusz. Amen. Niech święty Michał Archanioł i nasza Pani Fatimska chronią nas i prowadzą w tych trudnych czasach. Amen.